Witajcie, moi drodzy, przychodzę dzisiaj do Was z bardzo króciutkim filmikiem, agitacyjnym wręcz, ponieważ od pewnego czasu mam trochę więcej energii i siły na to, żeby wieczorami usiąść i pisać, także serdecznie Was zapraszam do odwiedzania mojego bloga autorskiego pod moim własnym nazwiskiem paulinapiziorska.blog.pl. Adres podam Wam na pewno też pod spodem, pod tym filmikiem. Również wzięłam się z powrotem za pisanie historii na temat życia rocznika 1960 w Hogwarcie, czyli rodziców Harry'ego Pottera, ich przyjaciół. Serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście zaglądali na te dwa blogi, w szczególności tak naprawdę na ten mój blog autorski. Zaglądajcie na Facebooka. Na Facebooku zawsze umieszczam nowości, jeżeli chodzi zarówno o kanał i o oba te blogi, także wtedy, jeżeli będziecie po prostu śledzić mój profil na Facebooku, na pewno niczego nie przegapicie, także serdecznie Was do tego zachęcam. Jeżeli chodzi o tematykę bloga autorskiego, jest to tak naprawdę wszystko, przez książki, filmy, teatr, po takie życie codzienne, odrobina filozofowania oraz tak naprawdę również krytyka wielu rzeczy, które towarzyszą mi na co dzień, jak na przykład wpis, który pojawi się jutro z samego rana na temat seksmasterki, którą na pewno wszyscy kojarzą, którzy odwiedzają od czasu do czasu YouTube'a, także naprawdę bardzo serdecznie Was zachęcam. Zostawiajcie komentarze, czy są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła. Bardzo chętnie pochylę się nad każdym. Sprawia mi to ogromną ilość radości, więc mam nadzieję, że osoby, które mnie na stałe oglądają na YouTubie, będą też mogły wpadać od czasu do czasu na mojego bloga, zostawiać komentarze. Mam nadzieję, że będą rozwijały się dyskusje i mam nadzieję, że będzie mnóstwo osób, z którymi będę mogła w dalszym ciągu kontynuować korespondencję mailową, która również sprawia mi ogromną ilość radości. Bardzo lubię z Wami rozmawiać, jest Was coraz więcej, więc momentami ciężko mi nadążyć, ale sprawia mi to ogromną radość, także serdecznie Was do tego zachęcam. I z góry przepraszam, gdybym nie odpisywała kilka dni, bo zawsze niestety muszę się zebrać, żeby odpisać Wam coś sensownego i mimo wszystko, żeby to była prawdziwa konwersacja, a nie tylko odpisanie na maila, na czym mi zależy i co bardzo też lubię. Także serdecznie Was zachęcam i proszę o to, żebyście wchodzili na oba moje blogi. Jeżeli chodzi o samą tematykę potterowską, wiem, że oglądają mnie głównie ludzie dorośli, być może niekoniecznie fascynujący się Harrym Potterem, więc jeżeli macie taką możliwość, rozsyłajcie informacje o tym blogu do swoich znajomych, być może dzieci, które lubią czytać tego typu rzeczy.
Jest to zupełnie inaczej napisane, niż robiła to Rowling. Trzymam się bardzo mocno faktów, bardzo intensywnie, ale też piszę w sposób, w który Rowling nigdy nie pisała, bo ona pisała jednak mimo wszystko bardziej dla dzieci, a ja chciałabym, żeby ta książka była bardziej... Książka, żeby ten fanfic był bardziej taki autentyczny i prawdziwy, żeby było po prostu widać, że ci ludzie żyją jednak mimo wszystko w połączonych światach i historycznie, i kulturowo. Także właśnie w taki sposób to piszę i po właściwie rocznej prawie przerwie udało mi się wreszcie do tego wrócić. Także serdecznie Was zachęcam do obu blogów, do strony na Facebooku. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jutro oczekujcie kolejnego posta właśnie na temat tej osoby, o której mówiłam, oraz kolejnych filmików. Następna ukaże się recenzja książki Winstona Groma pod tytułem Forrest Gump. Także zachęcam Was bardzo serdecznie do zostawienia lajków w górze, do komentarzy, do subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!